Zapraszam Cię na prezentację domu w malowniczej miejscowości Motycz. Domu, który może być Twój. Powierzchnia prawie 300 m2, wykończony w 2021 roku, zapewnia komfortową przestrzeń do życia. Dom składa się z dwóch poziomów. Parter to część dzienna. Odnajdziesz tu słoneczny salon z kominkiem oraz otwartą kuchnię ze spiżarnią. Gabinet, pomieszczenie gospodarcze oraz duży open space, który wykorzystasz jako zimowy ogród albo prywatna siłownia. Piętro to 4 niezależne pokoje, 3 balkony oraz 2 łazienki. Za ogrzewanie domu odpowiada instalacja gazowa. Dom jest energooszczędny, posiada również instalację fotowoltaiczną. Jednym z atutów tego domu jest jego lokalizacja i okolica, która zapewnia spokój wraz z gwarancją sprawnego dojazdu do Lublina. Zapraszam Cię do kontaktu. Marcin Ruta, Biuro Nieruchomości, 4. Piętro.